Bogata oferta edukacyjna, dobrze wyposażone pracownie i warsztaty, współpraca z pracodawcami i uczelniami wyższymi oraz stypendia naukowe. To tylko kilka z atutów Zespołu Szkół w Gorzycach. Pozostałe będzie można poznać już 29 i 30 maja podczas Dni Otwartych Placówki. Z każdym rokiem szkoła stara się wprowadzać nowe elementy i podnosić poziom kształcenia. Tak dzieje się także w tym roku, bo uczniowie będą mogli już niebawem podjąć naukę na nowych kierunkach. Obecnie w murach Zespołu Szkół w Gorzycach kształci się blisko 450 uczniów. To nie tylko młodzież z Polski, ale także uczniowie z kilku innych krajów, z czego największą grupę stanowią młodzi ludzie z Ukrainy. Można się tu uczyć w ramach różnorodnych kierunków kształcenia, które są odpowiedzią na to, czego potrzebuje rynek pracy.
Zespół Szkół w Gorzycach to szkoła ponadpodstawowa, która jest w środowisku lokalnym od 1967 roku. Obecnie kształcimy w zawodach technik mechanik, mechatronik, informatyk, programista, logistyk oraz ekonomista w szkole branżowej stopnia pierwszego. Otwieramy też wspólnie z zakładami pracy nowe kierunki kształcenia. W tym roku chcemy otworzyć dwa bardzo ciekawe kierunki kształcenia, mianowicie technik odnawialnych źródeł energii oraz technik robotyki. Zespół Szkół w Gorzycach współpracuje z uczelniami wyższymi, głównie z Uniwersytetem Jana Kochanowskiego w Kielcach, Wydział Zamiejscowy w Sandomierzu oraz z Politechniką Rzeszowską, Wydział w Stalowej Woli.
Współpraca z uczelniami wyższymi pozwala na wprowadzanie dodatkowych elementów jak wykłady i zajęcia z pracownikami naukowymi uczelni, wyjazdy na konferencje naukowe oraz realizację wspólnych projektów. Współpraca jest korzystna dla Zespołu Szkół w Gorzycach, uczelni wyższych, ale najbardziej zyskują uczniowie.
To, co szkoła oferuje tutaj dla uczniów, uważam, że to jest na najwyższym poziomie. Zarówno kadra, jak i wyposażenie, jak i kierunki kształcenia. To jest to, czego ten przemysł teraz oczekuje. To jest to, czego może młodzież nie widzi, bo oni dzisiaj patrzą troszeczkę inaczej na świat, bardzo krótkowzrocznie. Natomiast w dalszej perspektywie to kształcenie, które tutaj jest realizowane, na pewno będzie procentowało i na pewno nie będą zasilać szeregów bezrobotnych.
Są tutaj wysokiej klasy specjaliści, tacy, którzy dysponują też bardzo dobrym sprzętem. Docelowym miejscem pracy jest właśnie przemysł. I dlatego istotne jest, żeby oczekiwania osób, które kierują produkcją, które zajmują się przygotowaniem produkcji, no były spełniane przez absolwentów szkół średnich, a następnie przez absolwentów uczelni wyższych.
Drugim ważnym elementem jest współpraca z zakładami pracy oraz przedsiębiorcami, bo dzięki temu uczeń już w szkole zdobywa doświadczenie i po ukończeniu nauki jest gotowy, by podjąć pracę. W ramach Dni Otwartych będzie także szansa, by zwiedzić zakład Federal Mogul w Gorzycach.
Współpracujemy również z zakładami pracy. Głównym naszym partnerem jest zakład gorzycki Federal Mogul Tenneco, ale pracujemy również z innymi zakładami, na przykład zakład Superior ze Stalowej Woli. Jeśli chodzi o wyposażenie naszego Centrum Kształcenia Zawodowego, uważam, że jest naprawdę niezłe, dlatego że przed wybuchem pandemii delegacja stołecznego miasta Warszawy, jak również miasta Radomia była w naszej szkole i chcieli się uczyć od nas, w jaki sposób organizujemy zajęcia, w jaki sposób organizujemy pracę w takiego rodzaju centrum, gdyż i Warszawa, i Radom chcieli utworzyć podobne centra u siebie. Zespół Szkół w Gorzycach jest to dodatkowo szkoła atrakcyjna dla ucznia, ponieważ po skończeniu tej szkoły na chwilę dzisiejszą uczeń ma zapewnioną pracę. Uczeń ma zapewnioną pracę w zakładzie Federal Mogul Tenneco.
Warto dodać, że Zespół Szkół w Gorzycach co roku przyznaje także stypendia naukowe, które są dużym wsparciem dla najlepszych uczniów. Dodatkowo placówka oferuje internat dla uczniów spoza regionu, którzy chcą tu podjąć naukę. Najlepszym świadectwem każdej szkoły są jej absolwenci oraz osiągający sukcesy uczniowie.
Tak się składa, że w tym roku kończę już edukację w tej szkole. Uczyłem się na kierunku technik mechatronik. Uczyliśmy się programować sterowniki PLC, montaż i eksploatacja systemów mechatronicznych. Po zdanych obydwu kwalifikacjach zawodowych mógłbym już podjąć pracę, ale planuję dalej kontynuować moją naukę właśnie w kierunku związanym z mechatroniką, gdyż mechatronika jest bardzo dobrą podstawą do kierunków takich jak automatyka, robotyka.
Mechatronika jest dziedziną, która bardzo intensywnie się rozwija i można powiedzieć bardzo się rozchodzi na boki, obejmuje coraz większe obszary naszego życia. Kształcenie kadr na potrzeby mechatroniki, na potrzeby przemysłu 4.0, na potrzeby elektromobilności, to jest tak naprawdę nasz cel, ale żeby móc kształcić we właściwym kierunku, na właściwym poziomie, trzeba poznać potrzeby. Czyje? No, przemysłu, bo to do nich nasza kadra jest dedykowana.